Dzień dobry, ja nazywam się Łukasz Hynek, jestem prywatnym detektywem oraz studentem psychologii. Dziś chciałbym powiedzieć Państwu, czym jest i jak bardzo ważna jest strategia w postępowaniach obyczajowych czy gospodarczych. Oczywiście pod tymi zagadnieniami postępowania obyczajowe to bardzo często przemoc, bardzo często zdrady, bardzo często pożyczki między osobami fizycznymi. W postępowaniach gospodarczych jest to cała paleta różnych rzeczy związanych dookoła z prowadzeniem działalności gospodarczej. O tym już mówiłem we wcześniejszych filmach. To są dywersje, oszustwa, różnego typu zdarzenia, na które narażeni są przedsiębiorcy. Dlaczego chciałbym Państwu zwrócić uwagę na strategię postępowań właśnie? Dlatego, że bardzo często poszczególne elementy konieczne do końcowego, takiego pozytywnego rozstrzygnięcia czy rozwiązania sprawy są pomijane, a one właśnie wpływają na wynik albo też na długość trwania tych postępowań. To ważne. Chciałbym powiedzieć, że ta struktura strategii, ona jest praktycznie w 80% stała, to znaczy, żeby skutecznie podejść do rozwiązania danego problemu, należy skorzystać z takich narzędzi jak w pierwszej kolejności z wywiadu gospodarczego, gospodarczo-środowiskowego, wtórnie przeprowadzić analizę prawną, wówczas podejść do negocjacji i w przypadku fiaska tych negocjacji wdrożyć postępowanie sądowe bądź zawiadomienie do prokuratury czy innej instytucji, której może to dotyczyć. I wszystko to właśnie w oparciu o wcześniejsze kroki. Wywiad gospodarczy, bo do niego wrócę i od niego powinno się zacząć każde takie postępowanie, albo prawie każde, ma na celu zgromadzenie jak największej ilości informacji, które wpłynie na ten finalny sukces. To tutaj mamy zgromadzić wiedzę o majątku dłużnika, to tutaj mamy zgromadzić wiedzę o statusie spółki, to tutaj mamy zgromadzić wiedzę na temat powiązań kapitałowych. To tutaj w przypadku spraw obyczajowych za zadanie detektywa, firmy detektywistycznej jest zgromadzenie niezbędnego materiału, aby wskazać dowody na oszustwo, na zdradę, na manipulację, na nękanie, które bardzo często dotyczy kobiet. To ta wiedza tak naprawdę po jej zgromadzeniu może dać nam ten finalny sukces, ale oczywiście nie sama ta wiedza, bo na podstawie tej wiedzy w Pakt Inkasso przeprowadzamy analizę prawną. Tutaj zapada decyzja, co dzieje się ze sprawą przekazywaną przez klienta. Czy te dowody świadczą o, powiedzmy sobie, przestępstwie wprost albo o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, czy te dowody i ta sytuacja, która nas zastała, jakby wymuszają troszeczkę na nas podjęcie kroków związanych z zawiadomieniami czy ze złożeniem pozwów, czy możemy spokojnie przejść do postępowania polubownego, czyli do tych negocjacji z naszym potencjalnym antagonistą. Ale nie możemy podejść do negocjacji, albo nasza pozycja negocjacyjna będzie mocno osłabiona, jeśli my nie będziemy mieli zrobionych dwóch wcześniejszych kroków, czyli wywiadu gospodarczego i analizy prawnej. I na odwrót. I dopiero później, kiedy powiedzmy negocjacje nie przyniosą oczekiwanego skutku, to wówczas wdrażamy poszczególne postępowania. Zachwianie tej kolejności, jakby się nad tym zastanowić, w którejkolwiek konfiguracji byśmy tego nie zrobili, no może implikować za sobą niekorzystne zdarzenia. Wielokrotnie przychodzą do nas klienci, którzy mówią: Panie Łukaszu, mamy to po 3 latach procesu i związanymi z tym konsekwencjami prawnymi i innymi, złożyliśmy wniosek egzekucyjny do komornika, ale komornik mówi, że spółki nie ma, że spółka się wyprowadziła. Ja, szanowni Państwo, o strategii mógłbym opowiadać naprawdę bardzo dużo i też to doświadczenie, które przez wiele lat zdobywałem i zdobywam na co dzień, pokazuje mi, jak ważne jest zachowanie tej struktury. Czasem ono wiąże się z tym, że te początkowe prace, te przygotowawcze przed tą analizą, przed negocjacjami, one być może trwają troszeczkę dłużej niż w sytuacji, w której klient żąda efektów, wyników i mówi: składamy zawiadomienie, składamy pozew do sądu. To nie o to chodzi, żeby emocje kierowały naszym postępowaniem, ale o to, żeby zdrowy rozsądek, wiedza i doświadczenie tym postępowaniem kierowały.
Szanowni Państwo, a skoro jakoś tak wyszło, że wypłynęło ze mnie o tych emocjach i o tym zdrowym rozsądku, to myślę, że i to będzie chyba apel, że tym zdrowym rozsądkiem to bardzo często albo nawet najczęściej powinni się kierować sami pełnomocnicy właśnie. Prawnicy, mediatorzy, którzy biorą udział w tych konfliktach, żeby popatrzyli troszkę szerzej na rozwiązywanie tych problemów, bo czasem ja jestem uczestnikiem, oczywiście poprzez sprawy, które prowadzimy, takich konfliktów, które myślę, że można byłoby już dawno zakończyć. Nie implikowałoby to oczywiście, nie niosłoby sobą żadnych ani kosztów emocjonalnych, ani finansowych, ani innych, ale czasem sami pełnomocnicy lubią tak swoim klientom doradzać, że te konflikty się nie kończą. Albo po prostu długo trwają. Stosując przy tym przeróżne metody. Troszeczkę jestem teraz w innej energii niż zacząłem, ale ja pamiętam, o czym dziś tutaj Państwu opowiadam, bo opowiadam o strategii. Natomiast zakończając, to ja powiem w ten sposób, że to nie jest wszystko tak proste, łatwe i oczywiste, bo ta strategia jest ważna, jej struktury są ważne, natomiast sprawy, które ludzi dotyczą, one już nie są tak oczywiste i łatwe i też trudno jest tak z chirurgiczną precyzją jedno od drugiego oddzielić. Pewne jest jednak to, że pewne struktury, jakby schematy działania konieczne są do wzmacniania swojej pozycji w postępowaniach, w których jesteśmy uczestnikami, a pewne są niepotrzebne, niepożądane i szkodliwe tak naprawdę. Dziękuję Państwu za odsłuchanie tego i oglądnięcie tego wideo. Pozdrawiam serdecznie. Ja nazywam się Łukasz Hynek, jestem prywatnym detektywem oraz studentem psychologii. Życzę wszystkiego dobrego. Do widzenia.